Prawo jako wytwór transkulturowy. Dzisiejszy temat wykładu. Spotykam się jako osoba, która 50 lat prowadzi wykłady w szkolnictwie wyższym na kierunku prawa, a także na różnych kierunkach nauk społecznych, że zagubiona została istota prawa i prawo zostało zastąpione pojęciem przepisy prawne. Nastąpiło jak gdyby utożsamienie prawa z przepisami prawa. Chcę powiedzieć, że mamy do czynienia dzisiaj z cywilizacją i kulturą, która w sposób świadomy i umyślny doprowadza do świadomych działań zniekształcających i próbujących redefiniować pojęcia na poziomie logos, czyli rozumu. Uznano powszechność bytów jako rzeczy. Byty jako rzeczy najczęściej człowiek wiąże z elementami materialnymi, czyli z tak zwanymi zachowaniami i postawami w kierunku tak zwanego hedonizmu materialnego. Czyli posiadanie i własność staje się domeną zwierzchności nad bytami, które są rzeczami. I także przyporządkowano kategorię bytu jako rzeczy do prawa. Czyli uznano go, że to jest niezależny towar, który można w każdym momencie wyprodukować, położyć go na półkę, obłożyć w okładki kolorowe czy wskórkowe i sprzedawać tam, gdzie najwięcej się na tym zarobi. Czyli krótko mówiąc, jest to pewien wytwór, który przyjmuje kategorię materialną, przyjmuje formę rzeczową i jest dziełem tych, którzy znakomicie się nazywają podmiot stanowiący prawo, czyli reprezentanci ośrodków władzy w sposób demokratycznie wybrani przez społeczeństwo. No wszystko językowo ładnie wygląda, tylko że mamy do czynienia z kabaretem, prawda, na scenie widowni społecznej, gdzie ubieramy rzeczywistość nie tak, jak ona powinna być odkrywana i powinna być tworzona.